Gdy mówimy o wszechmocy Pana Boga, to mówimy również, że jest Stwórcą. To jakby jest związane bezpośrednio, jest Stwórcą. Stwórcą to znaczy, i katechizm to mówi, że stworzenie polega na tym, że Bóg powołał wszystko do istnienia i wzorem tego istnienia, tego stworzenia, jak i jego ostatecznym szczytem jest Jezus Chrystus. To znaczy wszystko zostało stworzone przez Niego, dla Niego. W Nim zostało stworzone. I teraz całe stworzenie osiąga pełnię chwały w Jezusie Chrystusie. To jest ten cel, do którego zdąża całe stworzenie. A więc to jest znowu sprawa ważna dla nas. Bo jeżeli Bóg jest wszechmogący, jeżeli jest stwórcą, jeżeli stworzenie osiąga swoją pełnię w Chrystusie, to znaczy, że historia jest zawsze wstępująca. A gdy patrzymy na własną historię, to co możemy o, o niej powiedzieć? Między nami to możemy sobie powiedzieć, nie? Że to, co najpiękniejsze, to już za nami. Teraz to co? No, ciężka praca, później choroba, cierpienie. To, co człowiek pożył, to jego, nie? Więc zobaczmy, jeżeli patrzymy w ten sposób, że historia mojego życia to jest właściwie taka degradacja, taka, takie zniszczenie, taki powolny proces zniszczenia. Być może po ludzku tak jest, być może po ludzku, nie wiem, być może w tej historii naturalnej świata, być może, że jest tak, no bo gdy patrzymy na przykład, no, no kiedyś to ludzie byli sympatyczniejsi, byli w ogóle, no, człowiek nie bał się wyjść na ulicę, nawet po dziesiątej wieczorem. Dzisiaj boi się otworzyć listu. No gorzej jest. Kiedyś było lepiej. Lepiej było. Jeżeli w ten sposób patrzymy, być może, że, że świat jest dotknięty jakimś takim rozkładem wewnętrznym. Być może. Nie będę nawet tego kwestionował. Ale dla chrześcijanina, dla człowieka, który mówi, wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela, historia jest zawsze wstępująca. A więc nawet jeżeli w swoim ciele doznaję, doznaję rozkładu, w tym sensie, że włosy wypadają, zęby się kruszą, to pomimo tego, pomimo tego, to, co najpiękniejsze jest przede mną. To, co najpiękniejsze jest przed nami.
Naprawdę. Nie za nami, przed nami. Dlaczego? Dlatego, że historia świata, a więc również historia naszego życia zmierza do tego, aby się w nas ukazała chwała Jezusa Chrystusa. Aby, abyśmy stali się na wzór i na podobieństwo Jego Syna. A więc budząc się każdego dnia, jesteśmy coraz bardziej szczęśliwi. Jutro będziemy jeszcze bardziej. Więc każdego dnia jesteśmy bliżej tego obrazu, tego podobieństwa, które ma się w nas ukazać. Więc nieprawdą jest, i chciałem obalić te mity, że to, co najpiękniejsze, jest za nami. Nieprawda. To, co najpiękniejsze, jest przed nami. Ponieważ historia zmierza do tej pełni. I Pan Bóg tak zapragnął tego, aby świat został stworzony i osiągnął swoją pełnię chwały w Jezusie Chrystusie. Dlatego krzyż jest tym, tym najpiękniejszym ukazaniem się chwały Boga. Bo to jest ta pełnia człowieka. Pełnia człowieka. Księga Rodzaju, tylko pierwszy rozdział z Księgi Rodzaju proponuję jako taką naszą lekturę. Dlaczego? Dlatego, że katechizm mówi wyraźnie, że to właśnie w Księdze Rodzaju albo Księdze Początków ona pokazuje historię człowieka. To nie jest tylko opowiadanie o początkach ludzkości czy początkach gwiazd i ziemi, ale chodzi o to, że ten opis stworzenia, my możemy go czytać również w sposób trochę taki alegoryczny, ale chodzi o to, że odnaleźć w nim historię mojego życia. I do takiej lektury bym również namawiał. Ponieważ, tak jak w czwartym rozdziale jest powiedziane Księgi Rodzaju, jest to księga o historii człowieka. Czyli ta księga odpowiada na pytania, skąd pochodzimy, dokąd idziemy, jaki jest nasz początek, jaki jest cel naszego życia. Jeżeli jesteśmy zainteresowani tymi pytaniami, jeżeli sobie stawiamy te pytania, to musimy zajrzeć do Księgi Rodzaju, bo ona daje odpowiedź na te podstawowe pytania. Oczywiście katechizm zauważa, że również nauki przyrodnicze próbują nam odpowiedzieć na takie pytanie. Skąd pochodzimy? Są różne teorie, ale między innymi jest ta teoria, najpierw był jakiś pantofelek, później była rybka, później jakiś, później małpa, później jaka, jakiś antropopitus i później człowiek. I gdzieś tam podobno jeszcze brakuje tych y, ogniw, ale wszystko, wszystko jest wyjaśnione. Mamy całą tę linię Całą tę wspaniałą linię widzimy, że wszystko pochodzi od czegoś tam, no i stajemy przed tym i pytamy, no dobrze, no ale skąd? Skąd pochodzę? Znaczy, dlaczego tak się stało? Że ten pantofelek z tą rybą, ta ryba... Ja dlaczego się tak stało? Dlaczego? Skąd pochodzę tak naprawdę? No bo no, dla mnie to nie jest żadna odpowiedź. Ja szukam jakiejś innej odpowiedzi, szukam, chcę dalej się dowiedzieć, dlaczego tak jest. Wszystko można wytłumaczyć ewolucją, ale ewolucji nie można wytłumaczyć ewolucją. No nie da się. A więc pytanie nadal pozostaje aktualne. Dlaczego? Skąd? I tutaj y, oczywiście są różne koncepcje filozoficzne i religijne. Katechizm wymienia, króciutko mówi o kilku takich propozycjach. Między innymi taka propozycja była, żeby uważać cały świat jako takie stawanie się bóstwa, że wszystko jest Bogiem, tylko jakby na różnych stadiach jego stawania się. Byłby to jakiś taki rodzaj panteizmu, gdzie możemy mieć też reinkarnację, gdzie mamy wszystkie, prawda? Bo to jest cały czas jakiś cykl, jakieś koło stawania się bóstwa. Więc wszystko jest Bogiem, tylko w różnych postaciach. Później inna koncepcja to taka, że cały świat powstał w wyniku walki pomiędzy pryncypium dobra i pryncypium zła, czyli Bogiem dobra i Bogiem zła. Jakaś forma dualizmu, manicheizm. Koncepcja taka, że w wyniku starcia się pomiędzy tych dwóch elementów jakaś tam część, czy jeden z tych elementów został strącony. Jakiś upadek nastąpił. A więc tutaj mogą być takie poglądy związane z gnozą, z gnostykami. Inni z kolei będą uważali, że świat powstał w wyniku takiego pstryczka. Pan Bóg dał pstryczek światu, świat poszedł w jedną, w jedną stronę, Pan Bóg w drugą. I mamy deizm, więc taka koncepcja zegarmistrza. I w końcu mamy koncepcję, że w sumie to wszystko, co widzimy, to jest jakieś tylko stawanie się materii, czyli taki przemiał materii. Czyli materia się przetwarza, zjemy jakąś kapustę z kluskami, momentalnie zaczyna w nas intelekt pracować, więc się przetwarza w myśl, myśl po to, żeby lepiej ugotować, czy żeby tą świnkę zarąbać, więc mamy z kolei kolejny, znowu ta materia powstaje, no i tak to wszystko idzie, przetwarzanie materii. Wszystko jest materią, tylko na różnych stopniach rozwoju. Inną zupełnie koncepcję proponuje nam Pismo Święte. Otóż w Piśmie Świętym czytamy w liście do Hebrajczyków, że przez Słowo Boga, Davar Jahwe, przez Słowo Boga zostały stworzone, zostały stworzone rzeczy widzialne i niewidzialne. Wszystko zostało stworzone przez Słowo Boga. I rzeczywiście w pierwszej tym rozdziale Księgi Rodzaju czytamy, że stworzeniem Jest powołane poprzez słowo. To słowo sprawia, że coś zaczyna istnieć, że bierze swój początek. I tym, który wypowiada to słowo, jest Bóg. A więc On jest początkiem. On jest początkiem, Jego wola jest początkiem i wypowiadając słowo, w tym stworzeniu zawarta jest już jakiś, zawarty jest już jakiś projekt, jakiś, jakaś obietnica, jakiś plan. Bóg, wypowiadając słowo, ma jakiś plan dotyczący, jakiś projekt dotyczący tego stworzenia. I to znowu jest sprawa bardzo ważna, myślę. Bo to znaczy, że, że Bóg, wypowiadając swoje słowo, jest autorem tego wszystkiego, co zostało stworzone. Że daje On jakiś projekt, proponuje nam, że On coś inicjuje. Natomiast do człowieka należy co? Należy podjąć to, co jest rozpoczęte, to, co jest, to, co jest przez niego w jakiś sposób już zaprojektowane, zaproponowane. I człowiek może wejść w ten projekt poprzez zaangażowanie, poprzez udział. I to jest sprawa strasznie trudna. Strasznie trudna. Ale no, żeby się w coś zaangażować, żeby coś zrobić dobrze, żeby zrobić coś dobrze, to najpierw trzeba się uwolnić od tego, co było. Trzeba rozwalić to, co było. I teraz zaczniemy coś porządnie robić wreszcie według jakiegoś planu. Przynajmniej wiem, jaki jest ten plan. To tak często się zdarza, że no żeby w jakiś sposób się... Ja na przykład mam zawsze z tym problemy. Nie umiem wykańczać po kimś. Jak zaczął, to niech skończy. A co ja będę się w to mieszał? Jeżeli ja mam coś zrobić, to zaczynam i robię i kończę. A nie będę po kimś. I to jest strasznie trudna sprawa, rzeczywiście. I dlatego najczęściej w momencie, kiedy mamy taki problem, kiedy mamy do czynienia z taką sytuacją, no to robimy trochę to, co dzisiaj święty Paweł mówił. To znaczy, zamiast się nawracać, krytykujemy. Wszystko krytykujemy. Bo jeżeli spotykamy się z jakimiś przeciwnościami, z jakimiś rzeczami, sytuacjami, które są dla nas niewygodne, no to stajemy z boku, krytykujemy. Tak nie powinno być, tak nie może być, tak nie było, tak nie będzie. Ja się z tym nie zgadzam. I w takim razie co? Jesteśmy, jesteśmy sędziami pewnego projektu. Zamiast wejść, zamiast zaangażować się, ale to oczywiście kosztuje, to jest cierpienie. Zaangażować się w coś, co już zostało rozpoczęte przez kogoś innego, to jest ogromne cierpienie. Ogromne. Bo trzeba podjąć, trzeba wziąć na siebie historię, której ja nie tworzyłem. Czyli byli inni, którzy tworzyli jakąś historię, którzy coś robili Czasami się z tym mogę zgadzać czy nie zgadzać, to jest inna sprawa, ale teraz ja mam wziąć tę historię na siebie. Czyli mam wziąć w jakiś sposób również odpowiedzialność za tę historię, która była przede mną. To jest sprawa, sprawa naprawdę bardzo trudna. Bo jest to, znaczy, że nad pewnymi rzeczami człowiek no, już nie ma wpływu, bo to było. To jest już pewna historia i do tego się już nie wróci. Tego się nie zmieni. Albo trzeba podjąć, albo odstać z boku i rzeczywiście krytykować, oceniać wszystko. No, w momencie, kiedy stoję z boku i krytykuję, mam poczucie pewnej wolności w stosunku do tego, co się dzieje. Ale nie mam żadnego wpływu na przyszłość. Żadnego. Przyszłość do mnie nie należy. Natomiast jeżeli, tak jak święty Paweł mówi słowami świętego Pawła, podejmuję ten trud nawrócenia, czyli przemiany i angażuję się, wchodzę w tę historię, która, która już jest zapoczątkowana, wtedy mam, wtedy przyszłość otwiera się przede mną. Bo wtedy łączy się ta historia, która była do tej pory beze mnie i moja historia indywidualna, one się łączą i w ten sposób przyszłość zostaje otwarta. Moje zaangażowanie, moje, to moja praca, moj, to co ja realizuję, wnoszę, może zmienić całkowicie przyszłość. I to jest bardzo ważne, bo myślę, że jeżeli mówimy, wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela, to ja muszę sobie zdać sprawę z tego, że to Bóg stworzył, że On już dał początek, zainicjował pewne sprawy, że ja nie jestem tym, który stwarza. I który, bo jeżeli ja jestem tym, który stwarza, to oczywiście wtedy wszystko musi być po mojej myśli, wtedy ta osoba musi robić tak, jak ja sobie to wyobrażam, ten garnek musi stać w tym miejscu, tamta ścierka musi być położona tutaj, wszystko musi być no, według tego planu, według tego projektu, który jakoś stworzyłem. Natomiast jeżeli to Pan Bóg inicjuje, ja się w to angażuję, więc podejmuję już zarazem pewną historię. To nie znaczy, że mam nie zmieniać. Oczywiście, że mam zmieniać. Mam zmieniać, ale będąc wewnątrz, od wewnątrz, angażując się, dając siebie, następuje zmiana. I wtedy następuje, to jest również to pytanie nieustanne, które powinno mi towarzyszyć. Panie Boże, to jest historia, którą zainicjowałeś, to jest dzieło, które realizujesz. W jaki sposób pragniesz je kontynuować? I wtedy jest coś niesamowitego, bo ja uczestniczę w czymś, co Pan Bóg już robi. Nie muszę wszystkiego wy, wymyślać od początku. Pan Bóg już coś robi w tej wspólnocie. Pan Bóg już coś robi w tym dziele. W jaki sposób ja mogę się zaangażować, dać siebie? Zaangażować to znaczy dać siebie, włożyć siebie w to dzieło, które Pan Bóg realizuje. I myślę, że to jest bardzo ważna sprawa. Jeżeli wierzymy rzeczywiście, że Pan Bóg jest stworzycielem, To do nas należy współpraca z Nim w tym dziele stworzenia. I słowo, które, które jest użyte w Piśmie Świętym, w momencie, kiedy na, od razu na początku Księgi Rodzaju jest powiedziane, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bereshit bara. I to słowo bara, ono jest, to słowo oznacza stworzyć. I to słowo odnosi się w Piśmie Świętym tylko i wyłącznie do Pana Boga.